Jesteśmy w sali Senatu, tuż za mną jest mównica, czyli jedno z najważniejszych miejsc w tej, w tej sali. Natomiast ja zajmuję miejsce, które od chwili powstania, czyli od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, tej, tej, tego konkretnego wnętrza, jest przeznaczone dla służb stenograficznych. Zazwyczaj tutaj siedziała jedna, może dwie panie, które często się dość mm, zmieniały i y, które czuwały i do tej pory jeszcze czuwają nad tym, ażeby dokładnie spisywać to, co się dzieje w sali y, posiedzeń. Ale zanim powiemy o tym, jak to jest współcześnie, chciałbym troszeczkę powiedzieć o historii. Otóż polski parlamentaryzm ma ponad pięćset lat i tak się składa, że od tych pięciu wieków są spisywane, kiedyś to się nazywało diariusze, czyli takie relacje o treści posiedzeń. Tutaj dzisiaj przyniosłem taką prawdziwą księgę oprawioną w skórę. Na grzbiecie jest tytuł z tłoczonych złotych liter. Jest to diariusz z posiedzeń Sejmu Walnego, a przy, przypomnę, że Sejm Walny to są trzy takie ciała, czyli Izba Poselska, Senat i Król. I jak te trzy ciała się spotkały w okresie staropolskim, wtedy mieliśmy do czynienia z Sejmem Walnym. Tak więc ten diariusz jest z roku tysiąc siedemset osiemdziesiątego i dokumentuje właśnie obrady Sejmu Walnego. Przypomnę, że król zwoływał zazwyczaj posiedzenia Sejmu raz na dwa lata i trwały obrady około sześciu tygodni. I po zakończeniu obrad porządkowano wszystkie zapiski, zbierano zapisane mowy poszczególnych oratorów, poszczególnych parlamentarzystów i opracowywano je i w końcu wydawano w formie takiej księgi. One oczywiście są pięknie dekorowane, są jakieś mniejsze elementy graficzne, są nieraz takie troszeczkę większe ilustracje. To pamiętajmy, koniec wieku osiemnastego jest to schyłek baroku, czyli rokoko. Tak więc tu gdzieniegdzie właśnie takie ilustracje z, z tej doby są. No i oczywiście, jeżeli się czyta, no to ma się do czynienia z piękną staro, staropolszczyzną.
Prezydent albo jeżeli jest jakiś jubileusz w Senacie, to jest zapraszany jako gość.
Troszeczkę później, czyli na początku wieku dziewiętnastego, czyli czasy Księstwa Warszawskiego i Królestwa Polskiego, kontynuowano w czasie obrad parlamentu, kontynuowano tworzenie diariuszy. Powiem taką ciekawostkę, że redaktorem ówczesnym i zarówno w czasach Księstwa Warszawskiego, jak i Królestwa Polskiego był Julian Ursyn Niemcewicz, znany historyk, pisarz i poeta.
I po tysiąc dziewięćset osiemnastym, gdy Polska się odrodziła i rozpoczął się Sejm Ustawodaw-, rozpoczęły się obrady Sejmu Ustawodawczego w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, tak samo były zapewnione, była zapewniona obsługa stenograficzna, z tym, że to już były dokładniejsze zapisy, dokładnie notowano słowo w słowo to, co mówiono. I tak samo od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, kiedy wyłoniono Sejm pierwszej kadencji i Senat pierwszej kadencji. Tutaj mam ze sobą fotografię, która pokazuje pracę maszynistek i stenografek, które porządkują swoje zapiski i dyktują maszynistkom, które już na czysto przepisują tą treść. I tak było przyjęte, że te maszynopisy leżały przez dwa, trzy dni. Senatorowie mogli wnieść jakieś poprawki drobne, jakieś, prze-, jakieś przejęzyczenia poprawić i następnie to szło do druku i nabierało właśnie takiej formy, czy takiego druku urzędowego, oficjalnego sprawozdania stenograficznego. To akurat przede mną jest sprawozdanie stenograficzne z trzeciej kadencji z lat tysiąc dziewięćset trzydziestym trzydziestym piątym, dokładnie datowane na szesnastego stycznia. I na przykład wiemy, że posiedzenie zaczęło się o godzinie jedenastej piętnaście, a zakończyło się po jedenastu godzinach o godzinie dwudziestej drugiej. To jest dokładny przebieg, że pan marszałek na początku przyjął urlop od kilku senatorów, że ślubowania złożyli nowi senatorowie, którzy weszli do tej izby na miejsce swoich poprzedników, którzy być może zmarli lub zrezygnowali z mandatu. No a dalej, no to jest oczywiście dyskusja, debata polityczna. W tym przypadku jest to debata nad projektem, nad konstytucją w trzydziestym piątym roku. Później wiemy, że ta konstytucja została przyjęta w kwietniu i historycy nadali jej takie miano, miano konstytucji kwietniowej. Tu powiem taką ciekawostkę, że w dwudziestoleciu międzywojennym redaktorem biura stenograficznego był pisarz Karol Irzykowski. I po drugiej wojnie światowej kontynuowano te, ten sposób zapisywania, że na sali siedziały osoby z takimi zeszycikami i notowały nie konkretne słowa, tylko z takimi specjalnymi znaczkami to, co mówi, to, co mówili z mównicy posłowie czy senatorowie. I co kilka minut, co siedem, co dziesięć, co piętnaście, dyżurujący stenograf schodził i zastępował go następny. I ten, ta osoba, która schodziła, szła porządkować swoje notatki, przekazywała je do przepisania w hali maszyn i później wracała na to miejsce. No ale wiadomo, wiek dwudziesty przyniósł rozwiązania technologiczne, czyli taśmę magnetofonową. I kiedy Senat odrodził się w roku osiemdziesiątym dziewiątym i kiedy tutaj w dziewięćdziesiątym pierwszym rozpoczęto obrady, to już właśnie zaczęto wykorzystywać taśmę magnetofonową, a to miejsce zajmowały stenografki, które dopisywały, robiły notatki z tego, co się dzieje na sali, że na przykład często nie słychać na taśmie magnetofonowej, że był jakiś głos z sali, nie wiadomo, kto to powiedział, a dzięki obecności tutaj stenografki można było zanotować, co dana osoba z sali dodatkowo mówiła, oprócz tego, co powiedział mówca. No i zupełnie współcześnie w naszych czasach to jest oczywiście już zapis cyfrowy i dokładnie w podziemiach naszego budynku jest dział, który zajmuje się właśnie spisywaniem z tych nagrań, zredagowaniem odpowiednim. Później senatorowie mają jakiś krótki czas na ewentualne przejrzenie, na sprawdzenie swoich wypowiedzi i to idzie do druku. Powiem jeszcze o takiej nowości, która dosłownie jest w fazie eksperymentu, że są prowadzone prace nad tym, żeby od razu słowo mówione, które pada tutaj z mównicy w sali Senatu, było zamieniane w słowo, w słowo pisane, tak żeby można było w formie cyfrowej je zobaczyć i ewentualnie później skierować do druku. Ale to jest pieśń przyszłości, na razie są prowadzone prace, ale są, są takie projekty. Powiem jeszcze o takiej rzeczy, o której często zapomina się. Dziennikarze mówią, że a debata w Senacie trwała do godziny dwudziestej pierwszej albo do dwudziestej trzeciej. No i w tej sali rzeczywiście po tej godzinie światła gasną, senatorowie udają się na spoczynek, ale osoby, które pracują, są odpowiedzialne za sprawozdania stenograficzne, pracują do białego rana, porządkują, redagują, tworzą odpowiednią wersję, tak żeby rano, kiedy przyjdą już wyspani senatorowie, mogli przejrzeć, w razie czego właśnie sprawdzić. No i później jest to traktowane jako druk oficjalny. Ja sądzę, że obojętnie, czy to jest w formie cyfrowej, czy tak jak to w formie takiej drukowanej przed wojną, czy tak jak w okresie staropolskim, jest to swoisty zabytek i bez względu, czy to sprawozdanie ma lat pięć, lat dziewięćdziesiąt, czy lat trzysta, czy czterysta, jest jakimś takim dokumentem, świadectwem naszej kultury politycznej w naszym państwie.